Cholesterol nie jest powodem powstawania miażdżycy. Życie bez leków według Tomasza Kapuścińskiego. To jeden z mitów i przekłamań, które dotychczas funkcjonują w szeroko pojętym mainstreamie. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że za zmianami miażdżycowymi i odkładaniem się blaszki miażdżycowej w naszych arteriach nie stoi wcale cholesterol, a jego podwyższone wartości, nawet znacznie, wcale nie świadczą o tym, że może dotknąć nas miażdżyca lub inne incydenty kardiologiczne związane z nadmiarem blaszki miażdżycowej, czyli zawał, udar. Obserwowano pacjentów, którzy przeszli zawał, a ich poziom cholesterolu był w normie, w ogólno przyjętych przez medycynę akademicką normach. Świadczyło to o tym i był to jasny dowód tego, że to nie cholesterol jest, wysoki cholesterol jest winowajcą miażdżycy. Cóż zatem jest przyczyną powstawania tego bardzo niebezpiecznego? Za powstawaniem zmian miażdżycowych zawsze stoi stan zapalny. Stan zapalny śródbłonka naczyń krwionośnych. To on powoduje uszkodzenia naszych arterii, powoduje aktywację naszego układu odpornościowego i inicjuje pewne mechanizmy, którymi organizm stara się te uszkodzenia naprawić. I tu rzeczywiście biorą udział utlenione frakcje cholesterolu w tych procesach naprawczych, ale też dochodzi do innych procesów, w wyniku których powstaje twarda, zwapniała blaszka miażdżycowa. I naprawdę cholesterol nie jest tutaj żadnym winowajcą. Dlatego też osoby, które mają skłonność i cierpią na zmiany miażdżycowe, owszem, powinny zredukować swoją dietę, ale nie dlatego, że dostarczając z zewnątrz wraz z pożywieniem cholesterolu przyczyniają się do powiększenia tych zmian miażdżycowych, ale dlatego, że za stanem zapalnym śródbłonka naczyń krwionośnych, za stanem zapalnym wątroby, w której to też powstaje ten cholesterol, który jest przez organizm wykorzystywany, bo nasz organizm wykorzystuje głównie cholesterol produkowany przez nas, a nie ten zjadany wraz z pokarmem. Otóż za wszystkim tym stoją pewne nieprawidłowości naszego życia codziennego, które w pierwszej kolejności powinniśmy wyeliminować. Ale jakie to są nieprawidłowości? Przede wszystkim jest to brak ruchu, brak codziennej aktywności fizycznej. Jest to nadużywanie używek takich jak alkohol, jak palenie tytoniu. Jest to nasz codzienny, przewlekły stres. Jest to hiperglikemia. Jest to też źle leczona cukrzyca. Za zmianami miażdżycowymi stoją także takie czynniki jak otyłość, dna moczanowa oraz wysoki poziom aminokwasu zwanego homocysteiną. Czy zatem wysoki poziom cholesterolu ma jakikolwiek wpływ na rozwój miażdżycy? Można reasumując powiedzieć, że nie do końca ma wpływ, ale może być pewnym markerem wskazującym na to, iż w organizmie toczą się procesy zapalne, ponieważ cholesterol, nawet ten wysoki, nie jest sam w sobie dla nas szkodliwy, nie jest dla nas toksyczny, w żaden sposób nie szkodzi on naszemu organizmowi, ale wskazuje on na toczący się w naszym organizmie stan zapalny, który powinien być zidentyfikowany i powinno nastąpić leczenie tego stanu zapalnego. W tym miejscu należy powiedzieć, że cholesterol to bardzo ważna i potrzebna dla naszego organizmu substancja, która bierze udział w syntezie hormonów steroidowych, produkcji witamin D, a także tworzeniu błon komórkowych. Jej wysoki poziom w organizmie nie będzie efektem zwiększonego przyjmowania wraz z pożywieniem bogatym w cholesterol, ale będzie wynikiem jego wzmożonej produkcji przez wątrobę w odpowiedzi na toczący się w naszym organizmie stan zapalny. Co zatem zrobić, żeby obniżyć cholesterol? Pytanie powinno inaczej tak naprawdę brzmieć. Pytanie powinno brzmieć, co zrobić, aby ograniczyć stan zapalny toczący się w organizmie. Stan zapalny chociażby śródbłonka naczyń krwionośnych, tak, głównego jakby winowajcę powstawania miażdżycy. Otóż przede wszystkim ważna jest nasza codzienna aktywność fizyczna. Ta niedoceniana przez wielu codzienna aktywność, uprawianie sportu lub niekoniecznie to musi być sport wyczynowy, sport bardzo intensywny. Ważne, abyśmy codziennie przynajmniej przez 60 minut byli aktywni na świeżym powietrzu, żeby nasze tętno wzrosło powyżej 120-130 uderzeń na minutę. Ważna jest też oczywiście dieta. Warto, kiedy mamy taką skłonność do stanów zapalnych, warto włączyć do diety dużo tłuszczów zdrowych o dobrym stosunku kwasów omega-3 do 6. Będą to tłuszcze przede wszystkim rybie. Będzie to tak zwany tran, nieco już zapomniany. Ja wiem, że ciężko teraz jest dostać dobry tran, taki prawdziwy, jednak jest to możliwe, jeżeli Państwo poszukacie.
Dobrymi tłuszczami są tłuszcze roślinne typu oliwa z oliwek. Dobre tłuszcze to także świeżo wyciśnięty olej z nasion konopi siewnych. I takie właśnie zdrowe tłuszcze powinny gościć codziennie w naszej diecie, oczywiście też w odpowiednich proporcjach. Ale generalnie pierwsze, co powinniśmy zrobić, powinniśmy ograniczyć ilość węglowodanów prostych w naszej diecie, gdyż to węglowodany, cukry są odpowiedzialne niestety za te zmiany zapalne. Jest to proces powolny, który odbywa się, rozwija się latami, często i zazwyczaj niezauważalny sposób. I też dlatego bardzo często ta hiperglikemia oraz cukrzyca typu drugiego są chorobami współistniejącymi właśnie u osób, które cierpią na miażdżycę. Oczywiście kolejnym schorzeniem, który często możemy zaobserwować wówczas, jest nadciśnienie. Nadciśnienie spowodowane tym, że światło żył zostało zmniejszone i nasze serce musi włożyć więcej wysiłku w to, żeby przepompować krew do najdalszych, najmniejszych naczyń krwionośnych. To niestety wiąże się z upośledzeniem zaopatrzenia w tlen niektórych narządów, które z czasem postępuje. To wiąże się z postępującą degeneracją całego organizmu. Dlatego tak ważne jest to, żeby zrozumieć, iż za wysokim poziomem cholesterolu nie stoi bezpośrednio choroba związana z cholesterolem, ale jest to pewien marker problemów zapalnych, które toczą się w organizmie. I powinniśmy oprócz tych terapii behawioralnych, czyli właśnie sporej dawki codziennego ruchu, diety bogatej w pewne składniki, diety, w której redukujemy węglowodany, cukry na pewien okres czasu. Taką naprawdę świetną dietą może być dieta ketogeniczna, która może organizmowi pomóc zwalczyć już istniejące zmiany w obrębie naszych naczyń krwionośnych. Powinniśmy też wyregulować nasz cykl dobowy. Powinniśmy chodzić regularnie spać około godziny 22, dość wcześnie wstawać. Oczywiście powinniśmy rzucić całkowicie palenie tytoniu i ograniczyć stosowanie innych używek, z alkoholem włącznie. Korzystne będzie także włączenie do naszej codziennej diety pyłku pszczelego, o którym nagrałem już kilka filmów, jako naturalnej substancji, która pomaga też obniżyć poziom cholesterolu, ale my wiemy już, że to obniżenie poziomu cholesterolu to jest tak naprawdę obniżenie stanów zapalnych. I to są takie naturalne antidota, od których powinniśmy zacząć walkę właśnie z tymi stanami zapalnymi. Natomiast statyny, które powodują tak wiele kontrowersji, są lekami syntetycznymi, które rzeczywiście działają w sposób obniżający i dość skutecznie obniżający poziom frakcji LDL cholesterolu, ale są to leki, które wykazują bardzo dużą ilość skutków ubocznych i znając mechanizm podwyższonego cholesterolu w naszym organizmie, wiemy już, że tak naprawdę nie powinniśmy dążyć do jego siłowego obniżenia, ale do redukcji i zwalczenia stanów zapalnych. Natomiast statyny w żaden sposób z tymi stanami zapalnymi nie będą walczyć. One po prostu interwencyjnie zmniejszą nam ilość cholesterolu LDL, który w pewien sposób bierze udział, w pośredni sposób bierze udział w powstawaniu zmian miażdżycowych. Jest to działanie analogiczne do tego, w jaki sposób leczy się nadkwasotę, a może niedokwasotę bardziej, lekami obniżającymi poziom kwasów żołądkowych, czyli inhibitorami pompy protonowej. Są one zalecane, przypisywane pacjentom bez żadnego umiaru, którzy biorą je przez okres bardzo długi, chociaż to są leki też interwencyjne i powinno się brać je krótko. Przez to całkowicie rozregulowuje się gospodarkę enzymami trawiennymi, kwasami trawiennymi w żołądku, co powoduje kolejne problemy ze zdrowiem. Nie tylko powoduje to, że upośledzone zostaje już totalnie trawienie białek w naszym żołądku, obniżony zostaje dramatycznie poziom witaminy B12. Tak naprawdę bardzo ciężko jest później chorym wyjść z tego zaklętego kręgu. W jaki sposób stwierdzić, że cierpimy na miażdżycę? Jak już wiemy, poziom cholesterolu, nawet bardzo wysoki, niekoniecznie musi być wskaźnikiem tego, że w naszym organizmie toczą się procesy miażdżycowe. Natomiast może w pewien pośredni sposób wskazywać na fakt, że cierpimy na przewlekłe stany zapalne śródbłonka naczyń krwionośnych, więc to będzie już pewna poszlaka. Natomiast warto zrobić sobie badanie homocysteiny. Poziom tego aminokwasu wskaże nam, czy rzeczywiście ryzyko wystąpienia miażdżycy jest wysokie. Jeżeli to badanie może wskazywać z dużą dozą prawdopodobieństwa na to, że cierpimy na to niebezpieczne schorzenie, warto zrobić echo serca, badanie obrazowe, które stwierdzi, czy nasze żyły nie są już czasami zapchane złogami miażdżycowymi i czy nie istnieje już konkretna przyczyna, konkretny powód do tego, abyśmy zaczęli intensywnie walczyć z tym schorzeniem. Natomiast w takim codziennym życiu, no, co nas powinno niepokoić? Na pewno powinno nas niepokoić szybsze męczenie się, zadyszka, ból w klatce piersiowej. To są wszystko objawy z pewnego upośledzenia dopływu krwi do naszych organów, gorszego natlenienia tych organów i wszystkie tego typu objawy, jeżeli jeszcze na dodatek towarzyszy nam hiperglikemia lub cukrzyca typu drugiego, otyłość, tak, nadwaga, jeżeli na dodatek palimy papierosy, wszystkie tego typu objawy powinny skłonić nas do tego, abyśmy jak najszybciej podjęli diagnostykę w celu stwierdzenia, co tak naprawdę w tych naszych naczyniach krwionośnych się dzieje i jak najszybciej znów podjęli działania zapobiegawcze, działania lecznicze, które uważam powinno się i tak wdrożyć w swoje życie na każdym etapie naszego życia, czy jesteśmy młodzi, czy jesteśmy starsi, czy jesteśmy już w całkiem podeszłym wieku. Pamiętajmy, ruch jest najlepszym lekarstwem, aktywność codzienna fizyczna i powinniśmy za wszelką cenę dążyć do tego, aby być ludźmi aktywnymi, uśmiechniętymi, abyśmy na różne sposoby korzystali z dobrodziejstw ruchu na świeżym powietrzu, dopóki możemy, bo niestety, jeżeli już pewne sprawy zaszły za daleko, no to niestety to już jest w dużej mierze tylko nasza wina, a ja Państwa będę zawsze zachęcał do tego, żeby towarzyszył nam w codziennym życiu ruch, optymizm, żeby eliminować stres, ponieważ sport i aktywność codzienna pomaga też w tym odstresowaniu. A stres jest jedną z przyczyn naprawdę wielu, wielu schorzeń, również <laughs> przy miażdżycy jest to niebagatelny czynnik w powstawaniu stresu, stanów zapalnych naszych śródbłonków naczyń krwionośnych. Jeszcze raz dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do śledzenia moich profilów na mediach społecznościowych oraz mojego kanału na YouTube.